Siemanko. Zobaczymy, co uda mi się tutaj nagrać tak naprawdę. To jest jakiś ruski serwer. Serio. Ja nie wiem, o co tu chodzi. Od GPS-a mamy. Zarąbiście. A jak to schowam, to będzie działać. No i jest elegancko, tylko tam trochę ekran. Serwer macie tutaj, na koszulce, jakby co. Podany. <laughs> Hehe. Możecie wbijać. To polatamy. To jest jakiś ruski serwer, nie? Ogarniemy sobie i myślę, że jeśli mi się uda w tym odcinku znaleźć kogoś, jest podobno 110 na 127 osób, więc myślę, że coś się uda ogarnąć, ale chciałbym sobie porobić jaja. Ciekawe, czy gierka mi na to pozwoli. Dobra, to idę coś tam ogarniać i myślę, że zaraz, czy to na pewno na montażu wyjdzie. Zaraz się zobaczymy. Dosłownie kiedy wyłączyłem nagrywanie, gościu sobie popełnił samobójstwo. Serio. No trochę żarcia mi przyniósł, jakieś amunicje, bandaże. Więc tylko tyle potrzebuję. No fajny strój miał. O, idą moi kolesie. Hello guys.
Hi.
Hello, what's up? O, no, to niezły. A ja to planowałem zrobić. O, ten ziomek chyba tutaj jest nawet. To? To on z pleców, czy skąd on strzela? Oj. Widział. <laughs> No i GG. To takie... Daj mi to, kolego, i daj mi to. Kurde, zaraz tutaj ktoś następny przyjdzie. Ale zabawa. O, i trzeci jest nawet. To jakiś kask mamy. Ty. Kamizelkę. W sumie to sobie jedno weźmiemy. Na potem. Ale się bili. Oj się bili panowie.
Here I come.
Ktoś tu się skrada. Serio? Aha. Halo. Oj. I gleb. <laughs> Nie wierzę, serio, muszę sobie naładować. Naładować muszę magazynki. <laughs> Tak naprawdę nic nie zrobił przez ten armor. Czy tam na wyspie się jeszcze prują? Kurde. A, sobie pomyślałem po... O! Co tam, kolego? Hello, buddy. Are you friendly, friendly? Dude. Friendly?
Wait a minute.
Przeżył? Patrz, przeżył. Friendly. I'm a friendly dude, what the fuck? Wow. Serio? What the fuck? Co jest? Oj. Stracić przytomność. What the fuck? Ale dużo wyrwał. Kurde. O, już się podniosłem. Dobra. To nie ma co, bo tu ciężko będzie. O, jest armor drugi. Zaraz wymienimy. Trzeba by było się zregenerować. Dobra, może powiem tak. Nie przywiązujcie się za bardzo do tych serwerów, na których gram. Bo ja prawdopodobnie będę sobie skakał po serwerach. Się nimi bawił. Nigdzie nie zostanę na stałe. Więc to, że podam serwer, to nie znaczy, że tutaj będę grał, nie? Płaszcz. Zobaczymy, czy ta militarka jest. Ktoś tu jeszcze strzelał. To jest dużo zombie, więc chyba nie ma. Za bardzo. Typów. Z G5K. 7 ammo. O. Kolimator. Weźmiemy.
Amunicją 9. Bierzemy ammo. Co to jest w ogóle? Może jeszcze przed restartem? A, krzyżowy! O nie. <laughs> O nie, o nie. Oj, oj. O, wstawaj. A, nie wstał z góry. Oczywiście był restart, nie? Jak wiem. W sensie odrodziłem się, to był restart. Musiałem czekać 2 minuty, aż się serwer załaduje. Myślałem, że to jest pusto, chociaż jakąś inną ciekawą broń bym znalazł. No. To już znalazłem. W sumie dawaj to do SGK. Where is it? Where is it? Kurde, snajpa. Fajno. Pa. Druga. To jest to. To zrobimy. Tak, chowaj to. Czekaj, jeszcze inaczej zrobimy. Dawaj mi tłumik, skopa i to. Szybka zamiana. I dawaj to. I dawaj to. Jest fajno. Co tu potrzeba? 308. No i dobra. Okej. Ja już niestety nie będę strzelał. Kurde, dobra. Stare military. Uuu. 4 to ma 36, to nie, ale rękawice sobie weźmiemy. Ciekawe, czy coś tam na górze jest. To stąd szybko. Co ty gadasz, co to jest? To! Granatnik, daj tą maskę, to i to. Ale macha. O, widziałem to. Widziałem to. Dobrze, że ta krew jest, to fajnie bryzga.
Las. Dobra. Tam, o, leję go tam. Na górze. A czy on wyjdzie? Ja nie będę tu stał. Oj. Minęliśmy się. A, no tak. Biegnie w tą samą stronę. Bum. Wolej mu strzelił. A nie zmieniłem jeszcze niku. Ojoj. Oh my god. Where is his loot? Give me his loot. Oj. Ale upaćkany. Majonezem. Dawaj to. To zobaczmy może tu. Nie, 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 oj. Aż tak to nie będziemy. Bo to jest po skosie, tak? I już nie dam rady. Ale może tutaj by się dało. Też nie. Jakoś się to robiło, tylko ja już nie pamiętam jak. Ojej. Nie ma. Chłop był i chłopa nie ma. Kurde. Kurde, parę akcji tylko było. Co jest?
No szkoda, szkoda, szkoda. A to co jest? A to jest tylko przystanek i ta jedna militarka. Tyle osób i nie ma tu nikogo. Znaczy może są, ale gdzieś indziej. Oj, myślałem, że spadnę i już się podniosłem na krześle nawet. Nie, i zgon. O, żyję. O, już nie żyję. XD.
'Cause we lost everything. We had to pay the price. We'll never fade away. We'll never fade away. I see your eyes, I know you see me. You're like a ghost, you're everywhere. I'm your demon, never leaving. A metal soul of rage and fear.